Do trzeciego wystąpienia zapraszam pana Łukasza Dąbrowskiego. Tytuł tej prezentacji: Kluczowe czynniki prawne przy planowaniu przedsięwzięcia inwestycyjnego.
<clears throat> Szanowni Państwo, przedstawię Państwu kilka czynników wybranych, takich, które w naszej praktyce pokazują, że są najważniejsze, jeśli wziąć pod uwagę inwestycje w grunty, zarówno inwestycje indywidualne, jak i, no, można powiedzieć, grupowe, tak? Takie przez inwestorów instytucjonalnych, względnie przez grupy inwestorskie. Będziemy mówić o kwestiach takich zupełnie podstawowych. Pani mecenas już wspominała, że jednym z, jedną z takich kluczowych okoliczności, która będzie nam determinować w ogóle cel nabycia danej nieruchomości, jest to, co na tej nieruchomości w ogóle można zrobić. To znaczy my sobie musimy odpowiedzieć na pytanie, po co my tę nieruchomość kupujemy. I żeby sobie na to pytanie móc odpowiedzieć, musimy sprawdzić, czy dla danej nieruchomości obowiązuje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. To jest taki akt prawa miejscowego, który właśnie nam mówi, co właściciel tej nieruchomości lub ktokolwiek inny może na tej nieruchomości zrobić, w jaki sposób ją zagospodarować. Jeżeli miejscowego planu nie ma, co koniecznie trzeba sprawdzić przed nabyciem, dowiemy się o tym, w jaki sposób daną nieruchomość można zagospodarować, uzyskując decyzję o warunkach zabudowy. Na tym etapie bardzo ważne jest, że decyzję o warunkach zabudowy nie można uzyskać tam, gdzie jest plan miejscowy. Ona tylko nam uzupełnia lukę w miejscach, w których miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego nie obowiązuje. Teraz te dwa akty, czy to jest decyzja, czy to jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, określają ramy, w jakich my możemy daną nieruchomość zagospodarować. I teraz jakie to są ramy? To jest kilka przykładowych. Sposób zagospodarowania, to tak na dobrą sprawę o tym powiedziałem na początku. Mówi nam plan, tudzież decyzja o warunkach zabudowy, o którą sobie zawnioskujemy, co konkretnie, jaki rodzaj inwestycji możemy na danej nieruchomości wykonać. Czy jest to inwestycja mieszkaniowa, usługowa, produkcyjna, czy może nieruchomość ma charakter rolny. Więc to jest taka pierwsza i tak naprawdę zasadnicza kwestia, którą, e, którą sprawdzamy. Z bardziej szczegółowych, już takich prawno-technicznych zagadnień, e, plan, tudzież decyzja o warunkach zabudowy będzie nam mówić, jaka może być intensywność zabudowy naszej działki budowlanej. To znaczy, jaki procent tej działki możemy zagospodarować zabudowaniami.
Dalej, na pewno Państwo słyszeli o czymś takim, o takim pojęciu jak powierzchnia biologicznie czynna. W największym uproszczeniu jest to po prostu obszar zieleni, który musimy zachować albo stworzyć na danej działce, wyrażony również procentowo. Jeden i drugi, czyli intensywność zabudowy i powierzchnia biologicznie czynna, to są dwa parametry, które mają no, kluczowe znaczenie dla opłacalności inwestycji, bo od, od wysokości tych procentów zależy, jak dużo będziemy mogli na tej nieruchomości zbudować i potencjalnie jak dużo sprzedać, jeżeli myślimy akurat o inwestycji komercyjnej. Kwestia zapewnienia miejsc parkingowych, zwłaszcza w miastach, jest to okoliczność no, czasami całkowicie uniemożliwiająca zagospodarowanie nieruchomości zgodnie, zgodnie z zamierzonym celem, ze względu na koszty. Czasami jest tak, że w danym mieście wypełnienie tego współczynnika miejsc parkingowych koniecznego dla osiągnięcia celu własnej inwestycji powoduje konieczność zbudowania na przykład dwóch albo trzech pięter garażu podziemnego, co ekonomicznie zabija projekt. Więc to jest jedna z okoliczności, które trzeba policzyć. Ja nie twierdzę, że to państwo muszą robić, bo to jest tak naprawdę robota dla architekta. Tyle tylko, że trzeba to odpowiednio wcześnie zaplanować. Najlepiej przed nabyciem nieruchomości, jeżeli planujemy na niej robić jakąś inwestycję. Przy okazji decyzji o warunkach zabudowy obowiązuje też tak, tak zwana zasada dobrego sąsiedztwa. To, to tutaj organy mają bardzo dużą swobodę w decydowaniu, na co tak naprawdę nam pozwolą, w jaki sposób nam pozwolą zagospodarować działkę. To znaczy my sami wnioskujemy o decyzję na, w danym zakresie, natomiast organ przeprowadza tak zwaną analizę urbanistyczną, wyznaczany jest promień tej analizy, to znaczy w określonym promieniu od naszej działki sprawdzany jest sposób zagospodarowania nieruchomości dostępnych z tej samej drogi publicznej i tak dalej. I organ szuka podobnych obiektów. Jeżeli znajdzie, no to wszystko jest w porządku. Jeżeli nie znajdzie, no to zaczyna się kombinowanie. Na gruntach rolnych jest również możliwość wznoszenia zabudowy zagrodowej. Są, że tak powiem, szczególne możliwości, szczególne wymagania związane z zabudową zagrodową. To już nie będziemy teraz wnikać w szczegóły, natomiast e, są możliwości, to jest najważniejsze. Jakie mamy dalej ograniczenia? No, mamy ograniczenia wynikające z przepisów o ochronie zabytków. E, Jeżeli kupujemy grunty inwestycyjne, no to trudno się spodziewać, żeby był tam obiekt, zwłaszcza jeżeli jest niezabudowany, no to nie będziemy mieli do czynienia z obiektem wpisanym do rejestru zabytków. Natomiast tak jak pani mecenas wcześniej wspomniała, jeżeli kupujemy kamienicę w mieście, która jest wpisana do rejestru zabytków, no to trzeba liczyć się z tym, że zaplanowany przez nas remont albo się nie ziści, nie będzie można go wykonać, albo się go wykonać da, natomiast jego koszt narzucony wymaganiami konserwatorskimi spowoduje, że, że te prace będą nieopłacalne.
Nie oznacza to jednak, że na gołych gruntach również nie musimy myśleć o przepisach związanych z ochroną zabytków. Możemy być zobowiązani, a czasami właściwie to jesteśmy zawsze, do przeprowadzania badań archeologicznych, jeżeli są ku temu wskazania. I może się okazać, że na placu budowy znajdą się jakieś artefakty, może było to jakieś miejsce, miejsce jakiejś bitwy, wtedy to jeszcze pół biedy. Nie daj Boże, jeżeli znajdziemy jakiś zabytek pod ziemią, to, to może zabić inwestycje. Niestety często jest tak, albo stety, no to zależy, z której strony się na to patrzy. Jeżeli są architekt, jakieś tam artefakty historyczne znajdowane w czasie budowy, wykonawcy robią wszystko, żeby one się jednak nie znalazły. Chyba że chodzi o artefakty z czasów drugiej wojny światowej, no to w, zwłaszcza jeżeli ważą tonę i mogą wybuchnąć. To wtedy rzeczywiście dbają o to, żeby, żeby zostały w sposób bezpieczny zabezpieczone. To jest bardzo ciekawa kwestia. Zmiana przeznaczenia gruntów rolnych na cele nierolnicze i kwestia wyłączenia gruntów z produkcji rolniczej. Zapewne Państwo słyszeli o instytucji odrolnienia gruntów. Instytucja odrolnienia gruntów, właściwie te, te, te dwie kwestie, o których tutaj powiedziałem, bardzo często są nazywane właśnie tym jednym terminem, mianowicie odrolnieniem. Tak naprawdę przez odrolnienie rozumiemy zmianę rolnego przeznaczenia gruntu na cel inny niż rolny. Innymi słowy, w drodze odrolnienia uzyskujemy możliwość nierolnego zagospodarowania naszej nieruchomości. Natomiast wyłączenie gruntów z produkcji dotyczy już gruntu, który co do zasady już jest odrolniony, tyle tylko, że w największym uproszczeniu sprowadza się on do nałożenia opłaty za to, że dany grunt nie będzie już generował produktów rolnych. I teraz odrobinka szczegółów, kiedy się robi jedno, a kiedy się robi drugie i na jakich zasadach. Zmiana przeznaczenia gruntu rolnego na cele nierolnicze, czyli właśnie to tak zwane odrolnienie gruntu, następuje albo w, poprzez miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, albo w drodze decyzji o warunkach zabudowy. Teraz kiedy jedno, kiedy drugie. Zmiana poprzez miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego jest obligatoryjna wtedy, kiedy mamy do czynienia z gruntami o klasoużytkach jeden do trzy. Czyli jeżeli widzimy w ewidencji gruntów, że mamy grunt rolny, który ma, jego klasa jest oznaczona literkami rzymskimi jeden do trzy, to żeby zmienić przeznaczenie tego gruntu z rolnego na jakikolwiek inny inwestycyjny, konieczne jest dla tego terenu uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. W toku tej procedury, w toku procedury uchwalania planu, wójt występuje do ministra rolnictwa, aby ten wydał decyzję o wyłączeniu, o zmianie przeznaczenia tego gruntu na cele e, nierolnicze. Bardzo ważna rzecz, nie dotyczy to gruntów rolnych położonych w granicach administracyjnych miasta. Tutaj miasta mają, mają troszeczkę większą swobodę. Natomiast jeśli mamy grunty rolne o klasoużytkach niższych kategorii, cztery do sześć, wówczas dla zmiany przeznaczenia gruntu rolnego na cele nierolne wystarczające jest uzyskanie decyzji o warunkach zabudowy. Oczywiście na cele inne niż rolne.
Tutaj w toku uzyskiwania tej decyzji już nie uzyskuje się żadnej zgody ministra. Po prostu organ administracji samorządowej wydaje decyzję i w ten sposób następuje zmiana tego przeznaczenia. Natomiast drugim krokiem w celu zagospodarowania nieruchomości, już fizycznego zagospodarowania nieruchomości na cel inny niż rolny, jest jego wyłączenie z produkcji rolniczej. I to wyłączenie następuje niezależnie od tego, jakiej klasy mamy grunt. Jak już jest zmieniona jego, zmienione jest jego przeznaczenie na cele nierolnicze, czy to poprzez plan, czy to poprzez decyzję o warunkach zabudowy, występujemy do starosty o wydanie decyzji o wyłączeniu gruntu z produkcji rolniczej. I w zależności od tego, jaki mamy klasę użytek, jaka jest tak zwana klasa bonitacyjna gruntu, starosta określa opłatę. Kryteria, wysokość tej opłaty są szczegółowo opisane w ustawie. Być może Państwo się kiedyś zetknęli z takimi decyzjami. Bardzo często jak popularne swego czasu były inwestycje w nieruchomości, na których budowano biedronki i one często były lokowane, zwłaszcza w mniejszych miastach na obrzeżach, no i siłą rzeczy stały na gruntach rolnych. Gruntach, które poprzednio były rolne. I być może Państwo słyszeli o takich decyzjach, że przez jakiś tam czas wnoszona jest opłata wyliczana w oparciu o x kwintali żyta, pszenicy i tak dalej. To jest właśnie ta opłata. Ona tak kiedyś była wyliczana. Ta opłata jest, ma charakter jednorazowy, ale jest roz, rozkładana na dziesięć rocznych rat. No w tej chwili ona już jest, już jest, już jest troszkę wyższa niż kiedyś. Tutaj taka ciekawostka. Kilka lat, kilka lat temu została wprowadzona do ustawy o ochronie gruntów rolnych i leśnych zmiana, która wyłączyła stosowanie tej ustawy do gruntów położonych na terenie miast. To w sumie była bardzo dobra zmiana z perspektywy inwestorskiej, bo oznaczała, że jeżeli są jeszcze jakieś zaszłości, grunty w ewidencji gruntów i budynków są ciągle oznaczone jako rolne, ale leżą na terenie administracyjnym miasta, no to już nie musimy przechodzić całej tej procedury, wyłączać z produkcji, ponosić opłat i tak dalej. Z automatu po prostu to się działo. Była ustawa, która z automatu w cudzysłowie odrolniła grunt. Natomiast po jakimś czasie ustawodawca się zorientował, że jednak te opłaty za wyłączenie z produkcji rolnej to są jednak pieniądze. I na powrót, że tak powiem, została zmieniona ustawa w ten sposób, że w granicach administracyjnych miasta nie trzeba gruntu odralniać, ale jeżeli w ewidencji gruntów jest on oznaczony jako rolny, to należy go wyłączyć z produkcji rolniczej. Innymi słowy, jeżeli w mieście mamy grunt rolny, to nie musimy go odralniać, ale płacić trzeba. Jest jeszcze bardzo ważna kwestia związana z tym, że ta opłata za wyłączenie gruntu rolnego z produkcji rolniczej, ona przechodzi na nabywcę, więc przy planowaniu inwestycji ważne jest, żeby się dowiedzieć od sprzedającego, że ta opłata jest, jest nałożona i że należy ją uiszczać, no bo to, to siłą rzeczy jest to kolejne obciążenie, które, które nam podraża koszt inwestycji albo przynajmniej eksploatacji nieruchomości.
Kolejnym z takich no, niemal standardowych ograniczeń jest, są, są ograniczenia wynikające z przepisów o ochronie środowiska. Tutaj się nie będziemy mocno zagłębiać w szczegóły, ale jeżeli, w zależności od tego, jaką planujemy inwestycję, no trzeba się bliżej przyjrzeć i pochylić nad tym, czy inwestycja będzie potencjalnie znacząco oddziaływać na środowisko, czy nie ma konieczności sporządzania raportu oddziaływania na środowisko. Jest to po prostu kolejna procedura, którą trzeba przejść i uzyskać ewentualnie tak zwaną decyzję środowiskową. Pani mecenas też wspomniała o ograniczeniach, które mogą się pojawić w miastach. Ja już wcześniej mówiłem o ochronie zabytków, ale możemy się spotkać z tak zwanymi specjalnymi strefami rewitalizacji. W Łodzi między innymi jest taka strefa. Ona nakłada dodatkowe obowiązki w przypadku wykonywania prac budowlanych, remontowych i tak dalej. Ważną kwestią jest to, że nieruchomość, która jest położona w specjalnej strefie rewitalizacji, objęta jest ustawowym prawem pierwokupu. W związku z tym no, to jest to kolejna okoliczność, na którą trzeba zwrócić uwagę. Na pewno zwróci na nią uwagę notariusz, no i na pewno państwa prawnik, który przynajmniej powinien, który, który będzie się sprawą zajmował. To jest następna kwestia taka czysto techniczna. Może nie czysto, to jest prawno-techniczna, natomiast w praktyce są to zagadnienia, o które na etapie przygotowania inwestycji, jeżeli mówimy o inwestycji budowlanej, albo przynajmniej myślimy w jakiejś perspektywie czasowej, żeby ta nasza nieruchomość była wykorzystywana w celach budowlanych, konieczna jest dostępność mediów. Tutaj w, na, w pierwszej części, w pierwszym panelu była już mowa o tym, że to są koszty, zwłaszcza jeżeli jesteśmy inwestorem indywidualnym, mamy małą działkę, ale nie ma przyłącza energetycznego na przykład, no to pociągnięcie tego przyłącza może kosztować kilkadziesiąt tysięcy złotych. Tu jakby pomaga bardzo jakby grupowanie się, zrzeszanie się inwestorów w grupy, tudzież prowadzenie inwestycji przez inwestorów instytucjonalnych, no bo oni mają zupełnie inną siłę przebicia, także na zupełnie innym poziomie rozmawiają z jednostkami samorządu terytorialnego. Dlaczego to jest ważne, to powiem o tym jeszcze za chwilę. Natomiast dostępność w media jest, dostępność mediów dla nieruchomości inwestycyjnych jest kluczowa z perspektywy kosztów. Natomiast opowiem Państwu, że w praktyce inwestycyjnej bardzo często zdarza się, że nie tyle brak mediów jest problemem, ile ich nadpodaż. To znaczy często występują kolizje i pół biedy, jeżeli te kolizje są zaewidencjonowane. To znaczy architekt planuje inwestycję, projektuje ją i na mapach jest zaznaczony przebieg jakichś tam sieci energetycznych i wie, że planując swoje sieci do swojego obiektu musi je ominąć, względnie usunąć kolizję, za to zapłacić. Czasami zdarza się, że na przykład sieci telekomunikacyjne po dawnej telekomunikacji po prostu nie są nigdzie zaewidencjonowane. I inwestorzy, robiąc, nie wiem, wykopy pod fundamenty, nagle się dowiadują, spostrzegają, że biegnie jakiś kabel, który jest w użytku. Akurat Orange jest w tej chwili już, znaczy ci ludzie są mocno wytrenowani, wyspecjalizowani, więc jak nawet czasami jak sami widzą, że coś się dzieje na nieruchomościach, w których oni mają niezaewidencjonowane sieci, to po prostu sami dokonują tych przekładek, a czasami trzeba wykonać telefon z informacją, że koparka kopie i jak się y, temu operatorowi ręk, ręka omsknie, no to następna miejscowość nie będzie miała dostępu do telefonu. W zeszłym roku albo dwa lata temu też miałem taką ciekawą sytuację. Klient nabył nieruchomość od jednostki samorządu terytorialnego. Nieruchomość kiedyś była własnością Skarbu Państwa, potem, potem przeszła we własność samorządu. Był tam szereg budynków, które, podre-, które podlegały rozbiórce. W jednym z tych budynków był, były jakieś urządzenia infrastruktury takiej właśnie telekomunikacyjnej i energetycznej. I ten samorząd zobowiązał się je zabrać. Zabrał oprócz jednego. Jeszcze została jakaś taka duża szafa, która działała. To była jakaś szafa telekomunikacyjna, były do niej podłączone kable, wchodziły w ziemię i nikt się do nich nie chciał przyznać. Ponieważ budynek był zaplanowany do rozbiórki, no to inwestor no, zażądał od sprzedającego zabrania albo przynajmniej wskazania informacji, no czyje to jest. No, musicie jako sprzedający nam to wyjaśnić. No i ktoś się przyznał, że podobno jest to szafa, z której korzysta Straż Graniczna i policja. No to inwestor wysłał pismo do Straży Granicznej, tam do, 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 do lokalnej, lokalnego komendanta i oczywiście przez dwa czy trzy tygodnie dostawaliśmy informację, że absolutnie tego nie wolno ruszać, bo to jest Schengen i w ogóle wymiana informacji między Strażą Graniczną a policją, no ale w żadnej dokumentacji nie ma po tym śladu. To były urządzenia, które tam były od lat, od lat były zmieniane, ale nikt nie dbał o to, żeby one były w jakikolwiek sposób zaewidencjonowane, nie było służebności, nie było absolutnie nic. No i po kilku tygodniach inwestorowi już skończyła się cierpliwość, wysłał pismo do komendanta głównego Straży Granicznej z informacją, że za trzy dni rozpoczyna rozbiórkę. Róbcie co chcecie, ja to odłączam, urządzenia prze-, przekazuję na e, przechowanie, nie moja sprawa. No i jeszcze tego samego dnia zadzwonił telefon z uprzejmą prośbą, żeby tego nie robić. W ciągu tygodnia nastąpi e, przełączenie, zabiorą to, nie wolno tego dotykać, bo tajemnice państwowe i tak dalej. No więc czasami klęska urodzaju może nam inwestycje wstrzymać, ale to tak tytułem ciekawostki. Dostęp do drogi publicznej. W mojej praktyce jest to, mam jeszcze troszkę czasu? Trzy minutki, no to uda mi się z przykładem. Ja najbardziej lubię ten obowiązek albo ten, te, tę okoliczność, którą trzeba wziąć pod uwagę przy, przy, przy planowaniu inwestycji. Lubię dlatego, że no trochę przekornie, bo jest to najbardziej chyba w naszej praktyce ignorowana kwestia, wydaje się najbardziej oczywista. No wiadomo, że do nieruchomości musi być dojazd. Tymczasem podchodzi się do tego, nawet doświadczeni project managerowie podchodzą do tego bardzo po macoszemu. Żeby uzyskać pozwolenie na budowę, pozwolenie, dostęp do drogi publicznej musi być zagwarantowany w sposób wynikający z przepisów. Ustawa o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, że dostęp może być, mówi, że dostęp może być bezpośredni lub pośredni. Bezpośredni, no to jest proste. Działka przylega do drogi publicznej. Pośredni, no to albo jest droga wewnętrzna, której jesteśmy właścicielem albo w której mamy udział, albo mamy służebność, względnie prawo użytkowania na działce, która ma bezpośredni dostęp do drogi publicznej.
No, zdziwiliby się Państwo, jak wiele inwestycji powstaje w ogóle bez zagwarantowania dostępu drogi publicznej w ten sposób, albo na umowie dzierżawy, bo wydaje się inwestorowi, tudzież temu, kto w imieniu inwestora zarządza tym projektem, że umowa dzierżawy wystarczy. Nie wystarczy. A dlaczego to lubię? Dlatego, że jak robimy analizy prawne, na przykład dla podmiotów, które finansują, względnie refinansują takie inwestycje, to jest bardzo łatwy cel. Bo przepisy mówią jasno, jak dostęp do drogi publicznej należy zagwarantować, a no niestety o tym się bardzo często zapomina i robi się to na zasadzie, no przecież jeździmy. No jeździmy, ale pod względem formalnym to nie działa. Co nie oznacza, że jeżeli z dostępem do drogi publicznej na danej nieruchomości jest jakiś kłopot, to taką nieruchomość trzeba odrzucić jako swój cel, cel swojej inwestycji. Dostęp do drogi publicznej, jeżeli działka nie ma go w ogóle, można uzyskać choćby poprzez służebność drogi koniecznej. Tak, oczywiście wymaga to wszczęcia stosownej procedury sądowej, natomiast no, przepisy te kwestie regulują. W tym kontekście warto również pamiętać, być może dla Państwa będzie to zupełna nowość, pani mecenas wspomniała o ograniczeniu związanym z ustawą, tak zwaną specustawą drogową. Ona ma taką długą nazwę o szczególnych zasadach przygotowania i realizacji inwestycji w zakresie dróg publicznych. I na podstawie tej ustawy może zostać wydana decyzja o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej, tak zwany Z R I D. I ten Z R I D zastępuje nam pozwolenie na budowę, zastępuje plan miejscowy, zastępuje decyzję podziałową i zastępuje decyzję odszkodowawczą. Odszkodowawcze z osobno. W każdym razie w jednej procedurze załatwiamy wszystko to, co, jest, co normalnie mogłoby zająć kilka lat, gdybyśmy chcieli właściciela, gdyby zarządca drogi chciał właściciela normalnie wywłaszczać po to, żeby zbudować drogę. Dlaczego to jest takie ważne? No z perspektywy czysto inwestycyjnej musimy się zastanowić, czy nam ktoś tej nieruchomości nie wywłaszczy w ten sposób. Natomiast jeżeli my nie mamy dostępu do drogi publicznej, a planujemy zrealizowanie inwestycji, to jest jeszcze jeden taki przepis, którego nie ma na slajdzie. To jest artykuł szesnasty ustawy o drogach publicznych i on mówi, że jeżeli inwestor inwestycji, takiej kubaturowej, czy ta inwestycja powoduje konieczność zrealizowania jakiejś inwestycji w ramach dróg, dróg publicznych, to koszty inwestycji należy do tego inwestora. Co to znaczy? Co to jest ten przepis? Ano ten przepis daje nam furtkę, daje nam możliwość i ona jest bardzo powszechnie wykorzystywana do tego, żeby zgłosić się do zarządcy drogi. Jeżeli to będzie w ramach miasta, no to będzie to miasto i powiedzieć, jeżeli nie będzie droga krajowa, tak przez przypadek, to daje nam to możliwość, żeby się z taką władzą lokalną porozumieć, bo przepis pozwala, a właściwie nakazuje zawarcie porozumienia w tym zakresie gdzie my się zgodzimy ponieść koszt na tę infrastrukturę w ramach drogi publicznej. Nawet sami to możemy fizycznie przeprowadzić, skoordynować. No i teraz, gdzie ten Z R I D? Ano, jeżeli droga publiczna nie dochodzi do naszej działki, ale fizycznie jest możliwość, żeby drogę publiczną tamto pociągnąć, to taki zarządca drogi może nam w tym pomóc, dlatego że może spowodować wydanie tej decyzji, na zezwo- tego zezwolenia na realizację inwestycji drogowej. Oczywiście my za to wszystko zapłacimy, my poniesiemy koszt odszkodowań, koszt budowy i tak dalej. Natomiast techniczna inwestycja, która na początku wydawała się niemożliwa ze względu na brak dostępu do drogi publicznej, nagle okazuje się możliwa i to nie tylko da się ją zrealizować, ale jest możliwość zbudowania wspaniałej infrastruktury drogowej, która doskonale te inwestycje obsłuży. Oczywiście dużą zachętą dla władz lokalnych jest to, żeby ta inwestycja w infrastrukturę drogową była trochę większa niż wynika z naszych potrzeb. No ale to już jest kwestia rachunku ekonomicznego, czy, czy taki zakres inwestycji jest dla nas opłacalny, czy nie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie.